Dzień dobry wszystkim, nazywam się Ewa Witkowska. Chciałabym zachęcić do malowania akwarelami, akwarelkami, generalnie farbkami, które każde dziecko zapewne u siebie ma, a może nawet i dorosłe. Co potrzebujemy do tego? Potrzebujemy papier. I teraz tak, w szkołach najczęściej mamy papier, który nie chłonie wody. To nie jest dobry papier do malowania akwarelami. Powinien być specjalny, ma pewną fakturę i dwie rzeczy też dotyczące techniki tego malowania i mocowania papieru. Pierwsza rzecz, możemy kupić blok, w którym kartki papieru są razem sklejone. O, z każdej strony. Wtedy, jak tak jest, możemy od razu przystąpić do malowania. Nie potrzebujemy kartki nigdzie mocować, ale są też bloki, które są luzem, mają kartki. I co wtedy? Ano wtedy taką kartkę trzeba przymocować najlepiej do sklejki. Bierzemy sobie kartkę, sklejkę i taśmę do malowania, taką ścian, która maskuje trochę. O. I z każdej strony przyklejamy. Papier umocowany, możemy. Teraz czym malujemy? Pędzle są różne. Ja przygotowałam tutaj, żeby pokazać, że to nie jest bez znaczenia, bo można oczywiście wszystko jednym pędzlem namalować, też będzie dobrze. Ale generalnie każdy pędzel ma swoje pewne właściwości i on zawsze do określonych czynności służy. Takie malutkie, cieniutkie to są pędzle, no akurat tutaj z Sobola, które służą do bardzo, bardzo cieniutkich linii do malowania. Oczywiście jak nie malujemy cieniutko, możemy tego nie mieć. Następne pędzle to są takie, które mają zakończenie, no takie trochę jak do malowania kaligrafii japońskiej, czyli końcówką, żeby móc malować. I ja mam takie dwa różnej grubości, też możemy mieć inne. Mam dwa płaskie, które dają nam z kolei takie linie maźnięcia, każdy z nich inaczej. I bardzo duży, miękki pędzel, który służy do nakładania dużych płaszczyzn po prostu. Z tym, że zamiast dużego pędzla możemy wziąć na przykład gąbkę. Na wstępie robimy szkic. I teraz tak, szkic powinien być delikatnie namalowany. Szkic nie może być grubą linią, dlatego że akwarele są farbami niekryjącymi. Czyli jeżeli nałożymy jedną warstwę na drugą, to nigdy nie zakryjemy tej, którą jest pod spodem. Możemy tylko ewentualnie zmienić kolor. Jakie ja mam farby? Ja mam farby po mojej córce, która już jest dorosła. Kiedyś używała tych farb w liceum, kiedyś tam znalazłam i to są takie farby w kostkach. Czego nie ma normalnie w akwarelach? Nie ma koloru białego i nie będzie.
Kolor biały to jest kolor kartki. I malowanie jak gdyby zaczyna się od przemyślenia, gdzie my ten kolor chcemy zostawić. Czy on nam jest potrzebny, czy nie. To jest pierwsze, bo wtedy oznacza to, że tych części nie pokrywamy żadnym kolorem. Druga zasada taka też ważna. Zaczynamy od bardzo jasnych kolorów i bardzo mocno rozcieńczonych wodą. Po to, żeby później na to dopiero nakładać ciemniejsze. Nigdy odwrotnie. W tym malarstwie kolejność układania kolorów jest bardzo istotna.